Chcę w tę grę grać. Patrzymy plutonik. No to jedzie, nie? I oglądamy.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
<clears throat>
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Ale czy z golcika trzeba było walnąć? Nie wiem. Powiem wam. Naprawdę nie wiem. Ta pestka nie weszła. <clears throat> W gąskę chciał trafić, ale chyba nie weszło mu.
Załatwiliśmy kolejnego. Kierowca oberwał. Nie możemy jechać.
Najpierw by musieli tego ziomeczka zniszczyć. Jedna pestka. Druga. I trzecia. Piątka nie ma na hita, ale ten ziomek i tak i tak ładuje.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
<clears throat>
Dostał.
Mi się wydaje, że ta pierwsza pestka weszła w, no, fartem, nie? Bo on inaczej celował, inaczej poleciało. Fajnie kombinuje, tylko on chyba tutaj życie albo nie? Ładnie weszło.
Ładnie.
Czołg wroga wyeliminowany.
No żeby ta jedna pestka jeszcze weszła, nie? Wejdzie, no to zajebiście będzie. Albo te dwie, co ładuję. Raz.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
I dwa. Pięknie.
Jednego mniej.
Po prostu pięknie. Powiem wam tak. Zatrzymamy się tutaj. Ja rozumiem, że WG dało tutaj plutoniki na bitwy rankingowe. Tylko, albo punktowane, nie wiem, jak to woli. Tylko moim zdaniem ci, co nie powinni mieć platyny lub diamentu, a mają. Wiecie czemu? Bo grają w plutonie, nie? I jak się gra potem w, nie wiem, w lidze platynowej lub diamentowej, ciężko się gra, bo tam jest czasami taka większa patologia niż na złocie albo niżej, powiem wam, nie? Miałem takie konto do testowania, że zaczynałem od brązu i szłem do diamentu. I powiem wam, miałem chyba do wyboru dwa czołgi. Focha i coś jeszcze. I powiem wam, tak się przyjemnie grało, ale się już psuło, jak była taka platyna, diament. To kuźwa, myślałem, że szlak mnie trafi. Naprawdę.